Uśmiech przełamuje pierwsze lody w kontakcie z nowo poznanymi osobami. Uśmiech potrafi ocieplić atmosferę nawet najbardziej trudnego spotkania biznesowego. Ale co sprawić, że ten uśmiech jest piękny i atrakcyjny? Przede wszystkim równe, zdrowe i białe zęby. Dzisiaj opowiem Wam o możliwościach, jakie daje nam współczesna ortodoncja i co zrobić, aby ten uśmiech rzeczywiście był równy. Irmina Materna, serdecznie zapraszam. Współczesna ortodoncja ma dzisiaj dla nas szereg propozycji. Począwszy od klasycznych aparatów metalowych, poprzez aparaty bardziej estetyczne, czyli aparaty kryształowe i porcelanowe. Wspólnym mianownikiem tych dwóch rodzajów aparatów są zamki. Zamki, które po odpowiednim przygotowaniu zębów przyklejane są przez lekarza ortodontę na zewnętrzną powierzchnię każdego z zębów. Po czym zamki te są połączone specjalnym drutem i umocowane ligaturą. Ligatury, czyli kolorowe gumki, przy użyciu których lekarz ortodonta mocuje drut do zamków ortodontycznych. To właśnie te elementy są wymieniane podczas każdej wizyty kontrolnej i to dzięki tym elementom leczenie ortodontyczne jest barwne i bardziej miłe. Pacjenci, dla których dyskrecja jest bardzo ważna, współczesna ortodoncja ma do zaproponowania aparaty niewidoczne. Jedną z propozycji jest system przezroczystych nakładek, system Invisalign. Jest to set nakładek zaprojektowanych dla pacjenta indywidualnie. Są to nakładki, które łatwo można zdjąć. Można dokładnie wyczyścić zarówno aparat, jak i zęby, a po ich założeniu zupełnie nie widzimy, że nosimy aparat. Tego typu rozwiązanie jest dobre dla pacjentów, którzy mają wiele spotkań biznesowych i czasami nie mogą takiego aparatu mieć założonego. Drugim, dyskretnym i niewidocznym aparatem jest aparat incognito. Jest to aparat przyklejony na stałe do wewnętrznej powierzchni zębów, przez co, gdy pacjent zęby zagryzie, zupełnie go nie widzimy, a zęby się prostują. Serdecznie Państwu dziękuję. Irmina Materna.